Dupa!
Dupa! Witamy w dwudziestym czwartym odcinku Indywidualistów.
Nie trząchaj stołem.
Nie, nie będę już cząchał. Dziś porozmawiamy trochę o sprawach, które nas denerwują, a mianowicie o teraźniejszych grach. Jeżeli temat Was niezbyt interesuje, to
Nie jesteście nim zainteresowani?
kliknijcie proszę Was na portret.
Kliknijcie portret.
Jeżeli w dowolnym momencie nie będziecie chcieli już nas słuchać, też prosimy o portret. <laughs>
Zostaniecie przekierowani w coś ciekawszego.
Tak.
Jeżeli jednak wytrzymacie przez to nasze pierdzielenie, to na końcu odpowiemy na pytania, które zadaliście nam w komentarzach. Tam nie spodziewajcie się jakichś fajerwerków, bo były dwa pytania, no ale, ale odpowiemy na nie. A więc zaczynamy. Kiedyś gry były długie.
Tak, teraz niestety są zbyt krótkie, po kilka godzin.
Kiedyś gry były trudne.
Teraz są łatwe i można je przejść, klikając tylko jeden guzik.
Trzeba było zdecydowanie umieć grać, trzeba było mieć skilla i żeby przejść jakiś moment, trzeba było no life i spędzić naprawdę grube godziny przed monitorem tudzież telewizorem.
Tak, a teraz gry są y, dla Kowalskich, którzy y, dosiadają do, do gier raz na tydzień, w niedzielę powiedzmy, po pół godziny i, i to nie jest żaden wysiłek, żeby je przejść, bo mają dać tylko fun.
W wolnym czasie, weekend. Kiedyś jeżeli kupowało się grę, to kupowałeś grę i koniec. Nie było żadnych dodatków do nich, nie było patchów, update'ów. Nie no, później może były, ale były trudno dostępne, bo nie każdy miał internet. W grze było mało błędów, bo gry były z reguły dopracowane.
No a teraz sami jak wiecie, jest pełno update'ów, pełno patchy, bo błędów jest mnóstwo i trzeba mieć te patche, bo bez nich nie da się przejść niektórych fragmentów gry. Dziś kupując grę, yy, kupujemy jej tylko niepełną całość. Najlepiej by było kupić preorder, bo wtedy się ma o wiele więcej rzeczy, a cała reszta jest w D L C, za które również trzeba zapłacić. Jak płacić również trzeba za y, grę na multi oraz nie można kupić gry używanej, ponieważ zaczęła się moda na jakieś pasy.
Tak. I teraz y, punkt, który najbardziej mnie osobiście wkurza, że sequele bądź prequele, generalnie następne części gier, są identyczne niż poprzednie. Studia wydają gry y, praktycznie tylko po to, żeby nachapać się kolejny znowu kasy, bo jeżeli gra była dobra i dużo osób ją kupiło, to znaczy, że druga, kolejna musi być taka sama.
Więc każda następna Część gry jest identyczna niż poprzednia.
Niż poprzedni.
Wszystko, ka- każdy etap, każde postacie, nawet ruchy czasami na tych filmikach można porównać, że wszystko jest identyczne.
No, czasem nawet ruchy skopiują z jednej do drugiej. To było w, w Assassinie chyba, nie?
Tak. Albo w Call of Duty chociażby.
O, Call of Duty to jest temat rzeka. To jest od tylu lat to samo, a i tak ludzie kupują.
Zazwyczaj, jeżeli chcą większą, większą ilość pieniędzy i powiedzmy, że się napracują, choć nie zawsze, to wydają następną część gry, a jeżeli nie mają na tyle dużo materiału, to wydają dziesiątki D L C, które w sumie łącznie zbierają się na następną część gry.
No.
<laughs> Ale trzeba i tak mieć podstawkę, żeby w nie zagrać, więc w sumie płacisz dwa razy za to samo.
Albo wydają grę, którą w zasadzie mógł, wystarczyłoby, żeby do, wypuścili D L C. Bo tam dodaje ci na przykład skórkę jakąś inną do postaci, inne loka- lokacje i...
Tak, to jest nagrane na nowej płycie jakiejś, Bóg wie co, że to już jest zawarte tam, bo po jakimś czasie już nie mają co zrobić ze starymi pudełkami, to wypuszczają znowu i to jest jako nowość i się kupuje.
i parę broni. No. No i wypuszczają Game of the Year Edition, coś tam dupa Edition, no.
O, na przykład.
No i ostatni punkt, na który wszyscy na pewno czekają i na który najwięcej jest yy, skarg, to oczywiście cena.
Tak, ceny są kolosalne, bo jednak gry są przeznaczone dla ludzi, którzy nie są jakimiś hardkorowymi graczami i zazwyczaj wchodząc do sklepu nie wiedzą, co mają kupić, więc mają przeznaczoną sumę na zakup kilku gier i kupują, no albo jednej i nie wiedzą, co to tak naprawdę jest, kupują kota w worku i wydają przy tym duże i czasami niepotrzebnie w sumie wydają te pieniądze.
Albo... Albo jednej. Wychodzi, że to gówno jest. Ale generalnie to największym, największym odbiorcą gier jest młodzież i dzieci. No ale młodzież i dzieci nie ma swoich pieniędzy, też dlatego dla nich to się może wydawać drogie. Nawet nie wydawać, bo jest drogie.
No w szczególności jeżeli byśmy popatrzyli na cenę gier parę lat wcześniej, gdy gry naprawdę były tańsze.
Tak. Były tańsze, tak, bo jeżeli gra kiedyś kosztowała osiemdziesiąt złotych nówka, w sensie po premierze, a teraz gra, byle jaka, kosztuje sto dwadzieścia złotych po premierze, to jest pięćdziesiąt procent przebitki w przeciągu dziesięciu lat.
No nawet nie, powiedzmy pięciu.
No dobra, powiedzmy pięciu lat.
Bo tak wcześniej, no to
Bo wcześniej było jeszcze osiemdziesiąt, później tak po drob-, drobnymi kroczkami do stówy, a później już hop, hop, hop i jest sto dwadzieścia, a teraz jak wychodzi Diablo to jest hop, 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 sto osiemdziesiąt, no ale Diablo to umówmy się, że tam jest za co zapłacić i wiadomo, że to będzie um, dopieszczone i generalnie zrobione, zapięte na, na ostatni guzik.
tak, do stówki, do...
Jeżeli gracie, graliście w betę, to wiecie, o co chodzi.
No a propos cen, no to wiadomo, że jednak taki marketingowy chwyt, nawet jeżeli coś kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to lepiej jest nam to kupić, niż jeżeli ma już trzy cyferki.
No.
No i w sumie między osiemdziesiąt a stówką, czy tam dziewięćdziesięcioma dziewięcioma złotymi nie ma zbytniej różnicy.
Czemu tak jest? Czemu jest taka cena? Czemu jest dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie sto?
No bo jak patrzysz, że sto, no to już jest sto.
A tak to patrzysz zawsze bez tych grosików dodajesz.
O! dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, o zarąbiście.
Wchodzisz do marketu, czekolada trzy siedemdziesiąt, coś tam cztery, nie wiem, pięćdziesiąt na przykład, albo cztery.
A później tak wchodzisz, a ci dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to trzy plus cztery, o mam siedem złotych, idziesz do kasy. A tutaj grosiki się skumulowały i jednak masz za mało.
Tak, a kupujesz, kupujesz grę za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, kolesiowa nie ma ci do wydania z grosika w kasie i wychodzi, że zapłaciłeś i tak stówę. No to po cholerę taka cena, no. To tyle, co mieliśmy wam do powiedzenia na temat gier, tak?
Tak, z racji tego, że dotrwaliście aż tu.
To tak, postaramy was nagrodzić w postaci odpowiedzi na wasze pytania.
Tak, i było ich dwa.
Tak. Pierwsze pytanie było następujące. Dlaczego siedem? Na koniec. Ano dlatego, to jest zawiła bardzo historia i w sumie genezy siedem nie znam sam, ale chodziło generalnie o to, że nasz kolega wspólny ma brata i ten brat właśnie wymyślił siedem jako pożegnanie. No i tak ten kolega nasz nam to powiedział i tak się mówiliśmy siedem, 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 siedem i się przyjęło i siedem jest. I dlatego. I drugie pytanie.
Było takie, czy jesteśmy braćmi.
Odpowiedź jest oczywista. Pewnie, że tak.
Oczywiście, normalnie nawet, nawet, nawet siostrami jesteśmy.
Nie, nie, nie jesteśmy. Nie jesteśmy, ale to jest bardzo dziwne, bo nie wiem czemu. E, cały czas nas, nawet w szkole, przede wszystkim w szkole, nauczyciele...
Tak, ludzie nas mylą ze sobą, imionami w ogóle mylą, wiedzą kto jest kto, ale imienia to ni, ni cholery.
Wcześniej może było bardziej takie podobieństwo, bo obaj nosiliśmy okulary, obaj mieliśmy dłu-, długie włosy dosyć, chociaż on miał dłuższe, ale obaj, obaj nosiliśmy okulary, ale teraz on zmienił swój look i teraz kompletnie, praktycznie, nie no nie kompletnie, ale wyglądam inaczej.
No i dlatego jesteśmy braćmi. Więc to wszystko, co mieliśmy na dziś.
Tak jest.
Yy, piszcie w komentarzach, czy skorzystaliście z naszego ułatwienia. <laughs>
Nie z naszej ciekawostki.
No i jak wiadomo, piszcie niekoniecznie tylko o tym. Yy, tak, łapkujcie właśnie na Facebooku, na naszym fanpage'u.
Komentarze, Facebook, subskrybujcie. siedem.
siedem.